Siemanko, moi drodzy, witam Was w kolejnym wideo na moim kanale. Dzisiaj e-football Manager, czyli kolejny klikacz pod airdropy. Jak widzicie, tych klikaczy już tutaj mam w to osobnym folderze w zasadzie. Jest to choćby nawet właśnie e-football Manager, jest to Catizen, jest Near Wallet, znaczy MineHot, Quack Quack, jest Pig of Ton, jest Coin, Oxygen Miner, więc mamy trochę tego. Ten klikacz, kliker, tak to nazywam po prostu tę aplikację pod airdropy, wystartował tutaj dwa dni temu, bo wystartował właśnie w czwartek, więc jest świeży i warto się tym tematem zainteresować. Generalnie rzecz biorąc, wysłałem Wam też na Discordzie Maniacy Biznesu, na którego Was serdecznie zapraszam. Link znajdziecie w opisie tego wideo. Tam wysłałem Wam screen z Notcoina. Notcoinów dostałem na obecną chwilę na ponad tysiąc dolarów, na kwotę ponad tysiąc dolarów, totalnie za darmo. Szkoda, tylko żałuję, że się tak nie przyłożyłem. W Catizen też mam dość fajnie rozwinięte te kotki. W pozostałych aplikacjach bywa też różnie, gdzie niegdzie więcej się przykładam, gdzie niegdzie mniej, ale tutaj w e-football Manager, ze względu na to, że jestem od samego początku, praktycznie jak tylko to wyszło, to od razu to zauważyłem. No to tutaj działam mocno, <laughs> żeby nie spaść w rankingach. Więc moi drodzy, mamy tutaj, wpisujemy sobie start. Oczywiście radzę Wam skorzystać z mojego reflinka, którego znajdziecie w opisie wideo. To jest właśnie here's is your referral link, więc z niego skorzystajcie. No i później sobie klikamy start playing e-football Manager. Jak widzieliście, gra jest tutaj dość fajnie i płynnie tutaj się odpala. No i przez te dwa dni, gdzie ja już tutaj mam konto i tutaj gram, już się też trochę w samej grze pozmieniało, więc widać, że cały czas gdzieś tutaj pracują. I przede wszystkim, moi drodzy, jak wejdziecie i już dołączycie do rozgrywki, no to wejdźcie sobie tutaj w tą pierwszą ikonkę na dole, następnie przechodzimy w tą trzecią ikonkę na dole i mamy Maniacy Biznesu. Spadliśmy już, bo mieliśmy drugie y, miejsce, aczkolwiek w tej chwili mamy trzecie miejsce i mam nadzieję, że je po prostu utrzymamy, więc zapraszam Was do Ligi Maniacy Biznesu. No i moi drodzy, jeśli chodzi o samą gierkę, jest to proste. Klikamy sobie tutaj ten play. Ja już punktów nie dostanę, ale pokażę Wam, jak to wygląda. Odbijamy tutaj po prostu piłkę. Chodzi o to, żeby jak największą ilość razy podbić tutaj tą piłkę. Za to nam się liczą tutaj te score, score pointy, tak? Dobra, ja już tutaj skuszę. No i mam właśnie komunikat, że you can continue playing the game and training your skills, but you will not accumulate reward points until your twenty-four hour games limit ends, czyli no po prostu macie pięć gierek w ciągu dwudziestu czterech godzin, za które dostajecie punkty, a później możecie sobie dalej grać, trenować, ale już punktów nie ma. I po lewej stronie u góry widać, że za trzydzieści minut właśnie będę miał następne możliwości zdobywania punktów. Druga zakładka od dołu, mamy tutaj naszych poleconych. Trzecia zakładka od dołu jest na chwilę shop, ale w coming soon.
Czwarta, mine. E, Coming soon, nie wiem, co tutaj będzie dokładnie, to się okaże w przyszłości. Czwarta to mamy taski, dość łatwe i szybko tutaj to idzie. I ostatnia zakładka to jest daily bonus, właśnie kliknąłem dzisiaj, tak. This day you, you get your daily points, czyli dzisiaj kliknąłem. No i dostawałem trzy po dziesięć, jutro dostanę trzydzieści. A jeśli przez siedem dni będziecie klikać aktywność, no to dostaniecie siódmego dnia jeszcze dodatkowe sto. Także generalnie rzecz biorąc, moi drodzy, gierka prosta. Notcoin nam pokazał, że warto sobie klikać właśnie w takie aplikacje, szczególnie na sieci TON, ponieważ mogą nam wpaść fajne airdropy. A e-football Manager uważam, że ma jeszcze jeden tutaj fajny potencjał, ponieważ właśnie czternastego czerwca zaczyna nam się tutaj UEFA, więc do czternastego lipca mamy mistrzostwa tutaj w piłce nożnej, więc myślę, że warto tutaj podziałać w tym temacie. Dobra, także moi drodzy, to wszystko w tym temacie, także działamy, skorzystajcie z reflinku, dołączcie do Ligi Maniacy Biznesu, wbijajcie na nasz Discord, no i nie zapomnijcie subskrybować tego kanału, znaczy mojego kanału na YouTubie, <laughs> dajcie łapkę w górę pod tym wideo i zostawcie po sobie komentarz, także trzymajcie się, na razie.